Bye. Jo! Dawaj to, bo postawiłem na ciebie. Co, już gadamy? Dzień dobry, witam na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w pięknej, malowniczej wsi na południu Polski, dokładnie w Sułkowicach, gdzie jesteśmy nieprzypadkowo, dlatego że mamy misję do wykonania. Nie wiem, czy słyszycie, ale ja słyszę. Agregat prądotwórczy, dlatego że dzisiaj testujemy baga. Testujemy airbaga, właściwie cały set, wybicie plus bag, który będzie ustawiony już za dwa i pół tygodnia na festiwalu w Kluszkowcach, osiemnastego czerwca dokładnie, gdzie będziecie wy mieli okazję polatać na tego baga, którego my dla was dzisiaj w jakimś stopniu przetestujemy. Jest naprawdę konkretna ekipa testerów, kaskaderów. Liczę na to, że dzisiaj odpalę kilka bęgerków, więc nie przedłużam, idę ubierać ochraniacze i coś posztuczkować. Tak, paka tester poduszki profesjonalnie.
Schludnie, czarniutko, gładko.
Tak, co Sebastian? Jakieś będą triki dzisiaj? Akrobacje?
No jakieś będą musiały być, ale...
Jeszcze trzeba ubrać te ochraniacze, długie spodnie, long sleeve, dlatego że trzeba o tym pamiętać, że na poduszkę trzeba mieć albo ochraniacze na łokcie, albo long sleeve, albo bluzę jak Maciek. Yy, dlatego, że lepiej jest się przegrzać od temperatury niż yy, później płakać, że się poprzypalało łapy, bo to nic przyjemnego. Ale mi tam na górze grzeje, grzeje w plecy, ale tak jak mówiłem, long sleeve musi być, bo, bo łokcie pozdzierane, nic fajnego. I o, działa, działa. Yy, dobra, wracając do tematu. Yy, fajnie, jak na razie wszystko działa, baza zrobiona, salto jedno, salto drugie i teraz co? Dublecik od razu, bo kurde, no tak dawno nie było dublecików i jest okazja, kusi, od razu trzeba to odhaczyć. Fajnie, że wchodzi, ale coś tutaj jest nie... Tak, pierwszego chyba troszkę za wolno, później muszę dociągać. Jest tak jednostajnie, ale kurde, nie ma co wybrzydzać. O, Pcheła, flip, dwa bary. No wszystko wchodzi, to co? Zmienimy sobie kadr, teraz coś od tyłu ponagrywamy. Idziemy jeść. On już chyba się nauczył whipa do bara. Zobaczymy, jak pójdzie mu gdzieś na łysej czy na innej hopie, gdzieś na ziemne lądowanie i normalny rozmiar, bo jednak no to jest hopa ponadprzeciętna. Jest radość?
Kurwa, pasek do zacy mi się nabił.
No i pięknie.
Wszystko wchodzi.
Ciach. No to dawaj. Cyk. Chciałem dwa do no handa, ale trochę mało czasu. Bardzo późno puściłem łapy, albo mam takie wrażenie, albo brakło tam bar spina.
I niby było, niby, no niby było, ale taki kurczę nietoperek koślawy jakiś. No nie dosyć, ale jest tak ciepło. Sebastian, jak ciepło jest czy nie ciepło? Ciepło. Bo później będzie, że ja wymyślam.
Wszystko jest w porządku, tak powinno być.
No więc albo jeszcze raz, albo co innego. Nie wiem, mózg mi już się przegrzał. Tłumaczcie jeszcze raz, o co chodzi.
Żeby zrobić bara po whipie.
Czyli whip, whip do bara w pociągu, tak?
Kto nie zrobi, ten nie spizda.
Pociąg!
Przypomnę, że Pcheła dzisiaj zrobił pierwszy raz. Sebastiana wczoraj odmrozili. Szanse wyrównane. Sebastian jest! Pcheła jest! No i cyk, pociąg motywacyjny zaliczony. Co chłopaki? Był pociąg motywacyjny.
Za mało agresji. Za ma...
Dawaj ciach, dawaj ciach.
Jednak z hibernacji wyszedłem i...
Ty, a ty co, gorszy będziesz?
Nie widzę. W oczach mi się mieni.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale dobra.
Patryk atakuje. Pierwszy whip do bara w życiu. Będzie, nie będzie, będzie? Nie ma, ale zaraz będzie. Będzie salto do tyłu z no-handem od razu. Trzymaj tam tego bara i tyle.
No, no, tak trzeba.
Whip. Kurde, no musi tam być bar spin. Tu, dawaj to, bo postawiłem na ciebie. Oj, wy też byście na niego postawili. Tail whip. No, już jesteś weteran, już potrafisz <laughs> zrobić.
No.
Wypowiedz się, co robisz źle?
Yy, zastanawia się zamiast to zrobić po prostu automatycznie.
Czyli trzeba nie myśleć, krótko.
Tak.
Sebastian Koczara. Cyk, dwa tail whipy, firmóweczka. Tu widzę nerwowe ruchy głową. Co tu będzie? Co tu będzie? Pierwsze salto?
Torpeda! Będzie torpeda, Beko.
Ciach. No i zrobił. Cyk, trójeczka, równiutko odjechana. Teraz ty robisz whipa do bara, bo ja odpocząłem, idę robić dwa flipy na odmułkę.
Postaram się.
Dobra. Whip. Oj, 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 zmęczenie.
To co? Za mało na mordę.
No, no to dobra, ja robię dwa flipy. Dobra, Czubaka, korzystając z okazji, że nie chodzi agregat, opowiemy ze dwa słowa, co my tutaj dzisiaj mamy.
Przywieźliśmy kicker z Andrychowa ode mnie ze spotu z ostatniej hopy. Wszystkie trzy linie tam się łączą w jedną, czyli to mamy ender do każdej z trzech linii. trzy trzydzieści wysokości, sześćdziesiąt stopni na wyjściu, pięć i pół metra promień gięcia. Są to takie same wymiary, jak mają chłopaki w Kanadzie na Big White Slopestyle.
Ile mamy tutaj lotu dzisiaj w tym momencie? Do, do kąciku, nie do półki.
No dzisiaj było od punktu do punktu pięć metrów. Jest to bezpieczne, bo nie musimy jakoś wiele korb dawać, bo wtedy ruszamy do ogóra, dajemy dwie, do flipa trzy i wszystko działa.
Dobra, czyli to jest takie klasyczne festiwalowe ustawienie. Mamy już tam mistrza drugiego planu.
Tak.
Cyk. Czyli jak widzicie, bardzo fajny set na festiwalu będzie, da się ładować na łeb, na koła, na wszystko, dużo wybacza, także polecam. Ty, Sebastiana, flip whip to sam się zrobi? Jak myślisz? Nie? Sam się nie zrobi? Ło, w opu czasu nie nagrywałem z GoPro, więc pora to zmienić. Ade, uciekaj, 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 uciekaj! No. Co, będzie flip dwa bary? Co ma nie być? Patryk Kopko. Cyk! Aj, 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 aj. Tak, co? Następnym razem na łysej, tak jest?
Tak jest.
Jest zmęczenie. Flip Superman, no nie dosyć, bo to nie jest takie coś, jakbym chciał, ale też szkoda czasu na katowanie jednego triku, będzie jeszcze okazja. No nie ma tego fajnego bananka, ale nie ma co marudzić, trzeba jeszcze pojeździć. Jeszcze parę sztuczek zostało do zrobienia, więc chwilę przerwy sobie teraz odhaczę i no jeździmy dalej, póki słońce w miarę wysoko. Sebastian Koczara. Chłopaki, jak wam się podoba na tym festynie?
Fajnie, fajnie, jeszcze jakby baciary zagrały czy coś, to by było super.
Pcheła, ja...
Czekamy, czekamy na koncert, no.
A jeśli chodzi o jazdę, jak?
Zajebiście.
No, Patryk, tobie jak jazda?
Muzacja w opór.
No. Piłeś, czego ja nie nagrałem?
Nie nagrałeś właśnie moich pierwszych dwóch whipów w życiu.
Paweł?
Zrobionych z pierwszej. Nagrałeś, nagrałeś Maciek?
Z pierwszej.
Nie, bateria nam padła.
Ty. No rób tego barspina, gościu! Dawaj Czubaka, siedzi jak, jak nic. Yo! Yo! Tail do barspina. Pięknie. Piąteczka. Cia.
Kurwa.
No i coś tam dorzucimy. Cia!
Siedzi! Lekko na tył, coś tam klama poszła. Nagrywkę z GoPro mamy, z aparaciku mamy. To piękna sprawa, Golden Hour służy. Cyk. Jak widzicie, poduszka już schowana. Było naprawdę dobrze, mega dobra sesyjka, poszło mega grubych sztuczek. Ja parę sztuczek zrobiłem, których dawno nie było. Chłopaki odblokowali masę trików, których nigdy nie robili. Ale was pocieszę, wy też możecie tak potrikować. osiemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego czerwca w Kluszkowcach. Dokładnie ten sam set. A jeśli obawiacie się, że wasze skills są na za niskim poziomie, nie przejmujcie się, poduszka wybacza wszystko, dosłownie, dosłownie wszystko. Uff, aż się zmęczyłem po prostu tym wszystkim, ale warto było, bo naprawdę dobrze pojeżdżone. Jeśli wam się podobało, to łapa w górę i dajcie znać w komentarzu, z kim się widzę w Kluszkowcach, zbijemy pionę. A na dziś to już koniec.
Janne Ahonen, na następnych zawodach cię pokonam.